Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Pan Gremlin i słuchajcie, jak widzicie, witam się z wami tutaj na tablicy w zasadzie, na której mogę logować się dopiero do magicznej krainy, ponieważ nie było mnie na serwerze 4 dni i tak naprawdę sam nie wiem, czy coś się zmieniło, jakie mam skina. Aha, okej, dobra. Nie zmieniłem skina, dobra, nieważne. Zobaczmy, czy coś tu się pozmieniało. Nie wiem, czy to nie było. Okej, czy coś tutaj się działo ciekawego? Więc zobaczymy tak naprawdę, czy coś się pozmieniało na serwerze w trakcie mojej nieobecności. Wiem, że Nomad zrobił chatkę. Dobra, trochę tych kurczaków trzeba powybijać, bo one lagują trochę serwer. Okej. Pyk. Pyk. Dobra. Dobra. O, zbierzemy sobie sporo expa, widzę. Dobra, także dajcie mi chwilę. Muszę to całe expo... O, już udało się. I widzę, że też jest obsydian. Obsydian zawsze się przyda. Czaszka widerowego szkieleta wypadła, no proszę. Dobra, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Trochę też tych kurek wybijemy. Dobra. Już jest mniej tych zwierzaczków, więc to już lepiej. Dobra, wrzucę tylko tutaj te kurczaki. I okej, lecimy dalej. Zobaczymy, co się pozmieniało na serwerze. Dobra, tutaj dalej jest dach nieukończony. Okej, czyli widzę, że Horacego chyba nie było. Tak, tu jest, nie wiem, czy wam pokazywałem, bo już nie pamiętam. Tu Horracy wybudował nam ekspiarkę. To pokażę wam, jak to wygląda. Więc zawsze tutaj troszeczkę expa jest, trochę strzał można zebrać, więc jak najbardziej. Okej, to u chłopaków. No mój miecz, jak widzicie, zadaje na pewno więcej niż siekiera, bo zadaje aż 19 obrażeń, a siekiera bodajże tylko 9. A więc mój miecz na pewno jest skuteczniejszy. Więc dobra, lecimy tutaj dalej i zobaczymy, czy coś się zmieniło w pozostałych częściach serwera. Także widzimy... Aha, czekajcie. Chyba tam się nic nie działo. Dobra, zobaczymy.
Bo też nie chcę was zanudzać, no ale przy okazji zobaczycie cały serwer. Dobra, zdążyłem. Dobra. Okej. Dobra, tu żadnych zmian nie ma. Tu jest dalej tylko sklep kapały. O. O. Proszę. Ja nie wiem, czy... A, czekajcie. Okej. To budował? Aha, Horracy, więc pewnie Horracy chciał zbudować portal. Tylko że portale jeszcze są wyłączone. Więc myślę, że to będzie trzeba zobaczyć. Okej. Tu, tu, tu. Tu żadnych zmian nie widzę. Okej. Tu żadnych zmian nie widzę. Tu tylko o, jakieś mięsko. Dobra, zobaczę, czy coś się zmieniło na arenie i lecimy do pozostałych. Tylko co to za łeb? Co to za łeb? Aha. Tu zapomniałem, żeby dokończyć, no ale okej. Najwolniejsza winda świata, ale dobra. A. Już wiem, co to jest. Dobra. Ale widzę, że tu żadnych zmian nie ma. Okej, czekajcie, bo ja spadłbym z tego. Hop. Dobra. To lecimy do kolejnych nacji. Zobaczymy. Tak, bo u demonów wiem, że na pewno jest zmiana. Czekajcie, tylko już nie. Tu niczego nie zmienia. Dobra. Zobaczymy.
Dobra. Hop, hop, hop. Dobra. Dobra, polecimy do magów. Zobaczymy, co się u nich zmieniło, czy coś się pozmieniało. Zobaczę na początek może, czy magowie zmienili już coś w naszym prezencie. Chyba tam było trochę inaczej zrobione. Mam wrażenie, że chyba coś tu zaczęli robić, bo tu chyba było troszkę inaczej. Takie mam niejasne wrażenie, że ktoś tu coś kopał. No ale to zaraz zobaczymy, czy tu coś się zmieniło. Tu nie widzę. Tu króliczek dalej czeka. Ok. Na górze. Hop. Dobra, czyli jeszcze nie mieli czasu, czyli pewnie też mieli przerwę świąteczną od nagrywania. Więc zobaczymy. Dobra. Zobaczę, czy coś się działo u Kity i później polecimy do demonów, bo tam wiem, że na 100% jest zmiana. Ej, co tu jest? No serio? Jeszcze ty. Dobra, ja się na razie schowam, bo tu jest niebezpiecznie. Dobra, mam pomysł. Pójdę tam naokoło, tam jest bezpiecznie. Także widzimy się na miejscu u Kity. Dobra. Słuchajcie, jak widzicie, doszliśmy już do domu Kity. Widzę, że nic sobie nie robi. Rozbudowała jeszcze tą jej farmę. Więc trzeba będzie jej pokazać, że tak nie można, że nie można okradać kupców. Ale to w swoim czasie. Dobra. Widzę, że wybudowała domek koblowy. Nawet troszeczkę już tam z szybami. Nie wiem, ja tak nie lubię tych drzwi akacjowych. Nie wiem, dajcie znać w komentarzu, co wy w ogóle sądzicie o takich. Ten, no ma łóżeczko, ten. Jeszcze zadaszenia nie ma. Nie wiem, może wybudujemy jej w jakimś takim prezencie, czy co? Co wy o tym sądzicie? Dajcie znać. No dobra. Jakąś tam budowlę zaczęła mieć. O nie, creeper! Okej, uff. Udało się, żeby nie zestrzelił. Dobrze, a czekajcie, a co tu ma? Aha, okej, dobra.
Dobra, no to możemy... Czekajcie, to mogę zniszczyć, bo ona nie będzie miała uprawnień i tutaj będzie tu bruździło. To mogę już zniszczyć, bo widziałem, że na jej odcinku, link macie tutaj w opisie, ona zaczęła, otworzyła to, tak? Więc wiem, że ten prezent już rozpakowała. Dobra. To co, ja lecę do demonów. Dobra, to co, do demonów. Cyk. I tak. Pierw zobaczymy, czekajcie, gdzie tam jest to. A, tam jest. Tam jest ich zameczek. Zobaczmy, czy coś się tu pozmieniało w zameczku. A później udamy się w tamtym kierunku, bo tam w tamtym kierunku wiem, że osiedlił się gdzieś nomad.pl. Dobra, zobaczmy. Czy jakieś tu zmiany są? No powiedziałbym, że tak.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Ale nie wiem, czy ja wam w ogóle kiedykolwiek pokazywałem, jak to wszystko tu u nich wygląda. Aha, myślałem, że oni tu będą mieli jakieś okienko. Więc tu nie, ale tak, w tamtym skrzydle bodajże mają portal do świata szczurów. Niestety na razie, tak jak mówiłem wcześniej, portale są nieczynne. Myślę, że lada dzień będą otwarte, więc będziemy mogli zwiedzać inne wymiary szczurze. Dobra. Wow, dobra. I jak widzicie, fauna i flora bogata. Ale dobra, tak mniej więcej wygląda to ze strony demonów. Gdzie tam to będzie? To będzie w tamtym kierunku chyba. Czekajcie, zobaczymy sobie na tej mapce. Dobra. Mniej więcej chyba wiem, gdzie trzeba się udać, żeby zobaczyć domek Nomanda. Nie wiem, czy tygrysek się też zaczął gdzieś budować. Jeśli tak, to dajcie mi znać w komentarzu, gdzie. To też chętnie odwiedzę te jego włości, bo po prostu nie wiem, nie byłem tam jeszcze. Aha, i oni tu mają enchanting. W ogóle też muszę w końcu zrobić enchanting do nas. O, fajnie zrobili to. Dobra, to lecimy do nich. Okej, czekajcie, to będzie gdzieś tam. Ale gdzie konkretnie? To nie wiem, tak? Dobra, zejdźmy sobie. Aj, dobra. Dobra. Pyk.
Gdzie to może być? A! Tu jest. Dobra, mam to. Prowizoryczny dom. No nie wiem, chłopie, to wygląda jak lepianka. Czekajcie, mam tabliczkę? Mam tabliczkę. Mam tabliczkę. Czekajcie, żeby to lepiej, ładnie wyglądało. No, taką lepianeczkę wejdźmy. Ale wiecie, no, wszystko co potrzebne to ma. Łóżeczko, piecyk, tak, skrzynkę, do której nie będziemy tam zaglądać mu. Nie ma sensu. Więc to wszystko ma. Tylko tak, zastanawiam się teraz nad tym, czy... I tu myślę, że też dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście, żebyśmy pomogli innym pobudować domy, chociaż w zasadzie ja swojego nawet nie mam, więc to jest druga możliwość. Trzecia możliwość to są jakieś inne budowle, które ja gdzieś mam w głowie i też wy możecie mieć jakieś ciekawe pomysły. Ja nie piszę o tych innych moich pomysłach, żeby tutaj zaskoczyć też innych graczy, no i myślę, że też was, tym bardziej, że mam w planie porobić to też trochę na streamach. Streamy wrócą regularnie, w zasadzie dzisiaj od godziny 18, także śledźcie, obserwujcie, komentujcie, subujcie. No i mam nadzieję, że będziecie się świetnie bawić. Ja dziękuję wam za dziś, trzymajcie się, cześć!